Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na ligowe spotkanie. Oj, będzie się działo. Jeśli chcą zostać liderem, muszą popracować przez te pozostałe kilka kolejek.
Ponieważ brakuje im do tytułu kilku punktów, wydaje mi się, że na pewno będą robić to zaciekle.
Dostrzegł. Strzela! Strzał został zablokowany. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Mocne uderzenie głową. Ach, szkoda, stracili taką okazję.
Hey, wake up.
Dobrze się pokazał. Atak przerwany, jest spalony. Pereira. Gargano. Świetnie wychodzi teraz bez piłki na wolne pole. Gargano. Świetnie zagrał. Ależ niesamowity atak obrońcy. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Przy piłce Podolski. No, dobra okazja będzie. Kapitalna wrzutka! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Arteta spokojnie wyjaśnia tę trudną sytuację.
Szaleńczo atakuje obrońca. No nie, z tak daleka nie można zagrozić. Czy to wykorzysta? Santi Cazorla! Obronił, nie złapał, piłka w grze. No, będzie gol? Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Świetna współpraca. Dośrodkował! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Sania.
On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Doskonale. Czy to uderza? Obronił, ale piłka na boisku. Mają szansę na kontratak. No i kontra zastopowano. Godin. Jest w okolicy kolega. Piłka wciąż w grze. Blisko już do bramki. Dobrze podał. Rodriguez. Strata w ataku. Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny.
Trafia!
Piłka wpada do siatki. Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje niepewność.
Zwłaszcza, że ten bramkarz przecież wiele razy bronił już karne. Cóż za niebywała precyzja!
Wilshere. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny. Walcott. Próbował, ale stracił piłkę. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Czy to wykorzysta? Dobry, ryzykowny odbiór. Gargano. Hernandez. To może być interesujące. Zawodnik wbiega w wolne pole. No niestety rywale przerwali ten kontratak. Pereira. Suarez. Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Rzut rożny. Wilshere. Łukasz Podolski. Wilshere. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Edinson Cavani. Gibbs. Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę. Byłoby Łukasz Podolski! Piłka przekracza linię końcową, no i rozpoczną od własnej bramki. Hernandez.
No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Brawo za to podanie. Strata i przy piłce kanonierzy. Arteta. Dobrze próbował, ale stracił. Ma czas, żeby dośrodkować. Gargano. No, z tego miejsca można strzelać. Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję. Rodriguez. O, udało mu się ładnie podać. Dobra okazja. Aj, jaka bramka! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Wydaje mi się, że tam się piłka otarła jeszcze o poprzeczkę.
Walcott. A obok kolega z zespołu. Piłka chodzi jak po sznurku. Santi Cazorla. Hernandez. Suarez. Ładnie dograł. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. No i Łukasz Podolski. Caceres. Hernandez. Suarez. Dobry pomysł, ale nie najlepsze wykonanie. A teraz przy piłce Podolski. Dobre podanie. Mogło być groźnie, ale obrona na szczęście nie spała. Koniec pierwszej części spotkania jest 2-0.
Za nami pierwsza połowa tego meczu. Wydaje się, Darek, że wszystko ustawił rzut karny.
Tak, myślę, że o tym głównie dyskutować będą kibice w czasie przerwy. Był na pewno kontrowersyjny, no ale nie zmienia to już faktu, że prowadzą w tym spotkaniu. Mamy rzut wolny. Wilshere. Groźnie, ale zdążyli na czas. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. I za chwilę Arsenal Londyn wykona rzut rożny. Godin. Luis Suarez.
Ładna akcja. Gargano. Ładne podanie. Dobra interwencja obrony. Wilshere. Rodriguez. Suarez. Dobrze dograł. Przejęli piłkę. Arteta. Theo Walcott. Arteta. Zdążył w ostatniej chwili. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Gargano. No, dobra okazja będzie. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. Teraz Łukasz Podolski. Łukasz Podolski teraz. Doskonale. Czy to uderza? Ależ piękna bramka. Brawo, znakomicie to rozegrali.
Dodatkowo ładna współpraca całego zespołu przy tym golu.
Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Suarez. Znakomita wymiana. Znowu celne podanie tego zawodnika. Gibbs. Wilshere. Piłkę przejmują rywale. <laughs> No nie tak to miało zabrzmieć. Blisko już do bramki. Dobrze, ładnie odebrał. Hernandez. W ostatniej chwili przejęli. Jest szansa na kontratak. Gibbs. Gervinho. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Luis Suarez. Santi Cazorla. Spróbował wślizgiem. Łukasz Podolski. Suarez. Vermaelen. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Znakomicie ze skrzydła.
No, chyba będzie gol! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Walcott. Łukasz Podolski. Gargano. Piłka wciąż w grze. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Ryzykowna, ale udana interwencja. Podał ją. Czy to wykorzysta? Hernan, no strzela! Nie wierzę. Obronił?
Tak, to jest niesamowite.
I będzie rzut rożny. Wilshere. Precyzyjne podanie. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. No, może być groźnie. Sędzia poczekał na rozwój wypadków, jednak rzut wolny. Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. Jest uderzenie głową na bramkę. Obronił, ale piłka na boisku. O, udało mu się ładnie podać. No i udało się odzyskać piłkę. No, będziemy mieli emocje do ostatniej chwili. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w tym meczu. Hernandez. Jest 1-0, 5 minut do końca. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? Świetna współpraca. Akcja zatrzymana. Wspaniale przechwycił. Znakomita okazja! Oddaje strzał. Broni. Piłka wychodzi w pole. Jest okazja. Piłka w siatce. No po tej grze może iść tylko do spowiedzi.
Ten facet gra dzisiaj naprawdę słabo. Rozkojarzony, nieobecny i trafiony na końcu.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Edinson Cavani.
Czy to uderzenie? Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Grę wznowi bramkarz Arsenalu. To spotkanie zakończone. Przeszło już do historii. Tym meczem zapewniają sobie pierwsze miejsce w lidze.
Na pewno jest to przyjemne, ale też trzeba powiedzieć, że w pełni na to zasłużyli.